Cześć, siemano, witam was w kolejnym filmiku moim. Dzisiaj, tak jak ostatnio, będziemy coś tu przy gruberze robić. Przed chwilą ogarnąłem mniej więcej przed kombajnem, że już pójdzie wyjechać. Tu są, tak jak ostatnio też godołek, ale tam było mało wyświetleń, pewnie nie wiecie. Hamulce do roboty, tu są szczęki nowe, znaczy nie nowe, okładziny nowe. 4 sztuki, nowy cylinderek. I trzeba się za to wziąć, powymieniać. Bo powiem wam szczerze, że jeszcze my nie zaczęli z kombajnem, a wiem, że niektórzy już mają wszystko gotowe. Tu stoi kółko, możecie zgodnąć, z czego to jest. Taki kolor, kolor to jest oryginalny maszyny. Kto zgodnie, dostanie tam łapka w górę. Tak, tu już sobie porobiłem zdjęcia, co muszę kupić, numery, a do wymiany jest tak. Ten ścinacz, nie wiem, czy to się nazywa ścinacz czy jak. Ale patrzcie, wszystkie są luźne do dokręcenia. Ścinacz i przy okazji to, nie, też nie wiem, jak to się nazywa. Pierś może. Tu z wałem jest wszystko ok, ale trzeba go wydłużyć i dać na te mocowania, bo będzie za blisko talerzy. I potem talerz się coś tam, coś tam, no i będzie zahaczało. Tu to jest grane. Tu jest ok, też trzeba podokręcać, bo wszystkie są luźne. Tu te dziury są zmasakrowane, trzeba przyspawać taką łatka z nowymi dziurami, ale to nie jest problem też. Potem to wezmemy jakoś tam do garażu, odrysujemy jeden od drugiego. Przyłożymy dwa do siebie i przez to się przewierci jeden przez drugi. I tak to będzie dobre. Tam pod samikiem widać taką plama oleju, bo właśnie jak to przyczepa dźwigołek, żeby woda wylać, to mi się odpiął wąż i żeby go wciść, musiałem trochę oleju upuścić z przyczepy. Łożyska w wale są bez zarzutu. No, także roboty aż tak dużo nie ma. 1-2 dni, ale takie całe najlepiej wziąć se wolne w robocie. Jedzie dziadek z sianem, siano zbiera. Bo tam musiał wyjechać tym gruberem i dać go jakaś na bok, bo pewnie będzie tu wjeżdżał. Tam se wjedź. Wjedź tam, wyjadaj se do szpotszopa.
Nie wiem właśnie.
Chodź tu, szlifierko. O, jeszcze ta łapa jest krzywa, ale to nie łapa, no mocowanie. Mocowanie trzeba wyprostować. Tu jakiś ciaprok też. Kurde, ci w Niemcach to są tacy spawacze, że niech ich coś tam, coś tam.
No i na razie miejsce moich kurde tych napraw wszystkich zajęło siano. Jakie to mają? Suche jak gnój. No, dzisiaj straszny upał był. Jutro to pewnie już sprzątną, żeby da mógł dali tu działać. Tu jeszcze trzeba troszkę poogarniać, ale to zaraz się zrobi. Także będzie tu szło spokojnie chodzić. Dogramy zaś coś jutro, żeby ten odcinek nie był taki nudny, bo kurde, nudnych odcinków to nikt nie lubi. Nikt nie lubi i nie chcecie oglądać później. No. Trzeba przepolić w końcu Dominatora. Wyjeżdżać, póki jeszcze nie ma takich upałów, bo potem jak przygrzeje, to źle się robi. Sami wiecie, tu w tym kombajnie pełno kurzu, wszystkiego, to nie chce się później. Dobra, kończyta. Na razie. Siemano, siemano, witam was dnia następnego, czyli w czwartek. Rozkręciłem trzy słupice. W jednej była strasznie wybito dziura już i jajco było zaspawałem. Teraz spróbujemy wywiercić. Obejrzymy, jak to się będzie zachowywać. Tu jest też, widzicie, lekko rozbite. Jak to fajnie pójdzie, to wiercenie, no to tu zrobimy tak samo wszystkie. Bo to jest, zaspawać to jest 30 sekund, jedynie potem może być problem wywiercić, no ale to też myślę, że się uda. Zamówiłem te zużyte już tu lemieszyki boczne. W Zenoxie zamówiłem sobie. No i myślę, że na jutro będzie, przynajmniej tak powiedzieli. Rozpadało się nam. Muszę jeszcze rozebrać ta. I co jeszcze? I te dwie muszę rozebrać i muszę iść to powiercić. Od tej teraz, od tamtej muszę przypasować do tej i wywiercić tak, żeby pasowało, wiadomo, później na te regulacje. Tutaj są trzy regulacje. Nie wiem, po co to się reguluje. Myślę, że to na jednej styknie, ale widocznie nie. Wywiercimy to. Pokażę wam, jak się będzie wiercić, bo może być kiepsko. Dobra, odkręcę sobie jeszcze tamta i tamta i pójdziemy do garażu tamtego, pod chałupę. Żeby odkręcić takie zapieczone śruby, na pewno nie zaszkodzi przeczyścić ich lekko szczotką. A na to teraz budę. Poczekamy chwilę, teraz zrobię tamta jeszcze.
Dobra, idziemy do tamtego garażu teraz. Tam sobie porobimy trochę. Byłem to przewiercić, udało się bez problemu. Idealna dziurka. Jedynie trochę tam pod koniec było twardszego, ale to mniejszym wiertłem później przejechałem, a potem tą dwanastką. I teraz jest igła. Zaraz przypasujemy, jak pasuje do grubera, tam do tego mocowania. No ale teraz mam taki punktak, jakaś tu był. Taki punktak idealnie co pasuje w ta dziura, to tylko będziemy zabezpieczać śrubami, przykręcać i punkt i bez problemu później przewierci się. Dobra, muszę teraz tylko to przypasować, już przestało padać nawet. Tu jest śruba. Śruba jedna, druga. Dobra, mamy to. <clears throat> Na hama młotkiem się wbije, ale tak to pół milimetra do góry powinna być ta dziura. No trudno, na następne już to poprawi się. Tak jak powinno być. Teraz kier mamy do wiercenia. Teraz ta by musiała być. Dobra. Czyli pół milimetra wyżej, czyli tu. Dobra. Dobra, dobra. Zapytacie, jak idzie remont. No trzeba było odciąć jedno mocowanie, bo się okazało, że jedna łapa jest w ogóle inna, jakoś jest dłuższa i przez to była 5 cm za długo. A że to było wcześniej urwane, to widać, że to już ktoś spawał i trochę krzywo to nawet przyspawał. No to utnę całkiem i tutaj wytniemy tak ze 2 cm chociaż i podniesiemy. Zawsze ta łapa będzie już tylko 3 cm krótsza. No, dźwignemy tyle, ile pójdzie, wiadomo, nie? I już to będzie dużo lepsze. A tu też to było strasznie zmasakrowane, te dziury zaspawiemy. No i zrobimy nowe. A może całą nową blachę wstawię. Muszę się zastanawiać, czy całego tego nowego nie zrobić może. No kamera mi pada, także za dużo nie nagram, ale to już styknie młotkiem klupnąć. I to odpadnie. No myślę, że dzisiaj jeszcze go nie skończę, bo to widzicie co wyszło, że miałem tego nie odcinać, ale stwierdziłem, dobra, odetniemy to. Tu też już było naspawane, to fajnie wyszlifujemy elegancko i później przyspawiemy nowe.
Trochę więcej roboty, ale będzie lepiej, solidniej to wykonane. Przy okazji łatwiej będzie zregenerować te trzy dziurki. No i tak to trzeba zrobić. Nie pierniczyć się z tym zbytnio, bo jutro co robimy? Jutro jest sobota, jutro jadę po nawozy, także zaś będzie film nowy. Muszę pamiętać, żeby kamera naładować, bo teraz mi tu pokazuje 1%. No ale damy rady, no jeszcze nagrywa. No i tu ta łapa też dużo wystawała i przez to jakby się zerwało zabezpieczenie, to by tu się zablokowało i obciąłem ją ile? Ze 4 cm? No coś takiego. Można by było spróbować tu nowo dziura wywiercić, ale to jest strasznie twarde i wiertłem 20 na pewno tego nie wywierca. Także to by nie zdało egzaminu. Muszę się jedynie ratować tym, że tu trochę podniesiemy to całe mocowanie. No ale dobra. Jak podniesiemy, to podniesiemy. Idę to poobcinać fajnie teraz do równego, do kąta prostego. No i później będziemy działać coś dalej.